Witam Państwa serdecznie. W bieżącym materiale zaprezentuję dwa typy urządzeń, a mianowicie panelowe woltomierze i amperomierze. Na rynku występuje bardzo dużo takich urządzeń i w sumie nie warto byłoby ich nawet prezentować, ale tutaj postanowiłem zaprezentować ten woltomierz i amperomierz ze względu na to, że w porównaniu z innymi podobnymi konstrukcjami ma on zwiększoną rozdzielczość pomiaru. I tak woltomierz ma rozdzielczość trzy miejsca po przecinku, czyli rozdzielczość pomiarowa wynosi jeden miliwolt. Natomiast w przypadku woltomierza mamy cztery cyfry po przecinku, a więc rozdzielczość wynosi jedną dziesiątą miliampera. Tutaj mam ten woltomierz. Tak jest on zbudowany. Woltomierz musi być zasilany z zewnętrznego napięcia z przedziału od trzy i pół wolta do trzydziestu woltów, a więc mamy dwa przewody zasilające, czarny i czerwony, a ten żółty jest to przewód pomiarowy. Masa zasilania i toru pomiarowego jest wspólna. I tak tutaj zrobię zbliżenie jeszcze. I tak oto prezentuje się ten woltomierz od tylnej strony. I tutaj mamy tabliczkę znamionową i widzimy, że zakres pomiarowy wynosi od zera do trzydziestu trzech woltów i ta rozdzielczość trzy miejsca po przecinku. Napięcie zasilania od trzy i pół wolta do trzydziestu woltów i kolor wyświetlacza niebieski. Tutaj jest amperomierz i tak samo napięcie zasilania z tego samego przedziału i zakres pomiarowy do trzech amperów i tutaj widzimy tą rozdzielczość pomiarową i również kolor. Kolory, jakie są dostępne w wyświetlaczy, to jest niebieski, zielony i czerwony, a więc standardowo. I teraz jeszcze zobaczmy, jakie mają wymiary te oferowane panelowe wyświetlacze. Tutaj ten rozmiar pod otwór, jaki należy wykonać, to może w ten sposób. Tutaj powinno być dwadzieścia sześć milimetrów ten otwór wynosić, żeby nam ten woltomierz wszedł. A tutaj czterdzieści pięć milimetrów, nieznacznie większy. Amperomierz ma dokładnie takie same miejsca. Tutaj ta ramka, kołnierz ma rozmiar widoczny tutaj o czterdzieści siedem i pół milimetra i dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych. Wyzerowało nam się. Ewentualna głębokość To jest dwadzieścia dwa milimetry z małym kawałeczkiem. Troszeczkę bardziej głębszy jest amperomierz poprzez to złącze, bo ma trzydzieści dwa milimetry, bo w amperomierzu, tego zapomniałem zaprezentować, mamy cieniutkie przewody zasilające. One tam są podpisane, nawet polaryzacja. Gdybyśmy tutaj zobaczyli. I te grube przewody, tutaj widać, to jest tor pomiarowy prądu i tutaj też właśnie widać, że to jest podobny układ jak w tym woltomierzu, z tą różnicą, że tutaj mamy ten bocznik pomiarowy i tutaj dodatkowe dwa układy. Często klienci pytają, jaki jest pobór prądu przez sam ten miernik, a więc podłączę teraz zasilanie tego miernika, a więc czerwony do czerwonego i czarny do czarnego. I tutaj mamy ten woltomierz. Połóżmy w ten sposób. Zrobię zbliżenie i uruchamiam ten powerbank. Jak widać, pomiar jest zero zero i pobór prądu siedem miliamperów. Takie pytanie, czy można zasilać ten woltomierz z badanego źródła? Tak, można. Mam tutaj ten żółty przewód i podłączę go do tego wyjścia U S B. I proszę zobaczyć, już mam pomiar pięć przecinek dwadzieścia dwa, a tutaj z jeszcze dodatkową większą rozdzielczością mamy ten pomiar wskazany. Widać. I zobaczmy to przy amperomierzu. Amperomierz, wykorzystam te przewody cieniutkie, a więc czerwony, czarny. Ponownie uruchamiam powerbank i tutaj mamy zielony amperomierz, tak on jest widoczny. I w przypadku amperomierza widać, że jest pobór troszeczkę większy, bo wynosi piętnaście szesnaście miliamperów. I z tego, co testowałem, mniej więcej w tym przedziale trzy i pół trzydzieści woltów w miarę jednostajnie jest podświetlany ten wyświetlacz amperomierza i woltomierza. Teraz wypakuję wszystkie te woltomierze i amperomierze i przy-, przygotuję taki malutki test. Tutaj jak widać te woltomierze są na takiej złączce i można te przewody oczywiście przedłużyć. A tutaj mam te amperomierze, też je wypakowywuję.
Przygotowałem taką małą makietę, gdzie umieszczę wszystkie te prezentowane woltomierze i amperomierze i dokonam takich pomiarów porównawczych, jak te wskazania mają się w stosunku do zewnętrznego multimetru o wyższej klasy. Jak widać, tutaj nierówno mi wyszło, ale dzięki temu kołnierzowi yy, są wszystkie te niedoskonałości maskowane, bo taka jest właśnie idea. Gotowy więc jestem do przetestowania woltomierzy i amperomierzy. Jako wzornik będzie służył mi multimetr uniwersalny U T siedemdziesiąt jeden B. I tutaj jeszcze możemy rzucić okiem, jak to wszystko mam zrobione. Na stałe zasilanie jest podłączone wszystkich tych modułowych woltomierzy i amperomierzy. Zasilanie jest tutaj podawane z zasilacza uniwersalnego wtyczkowego. W pierwszej kolejności przetestujemy woltomierze, a więc te mierniki po lewej stronie. I jako sygnał będę zadawał napięcie podawane z zasilacza laboratoryjnego. I tutaj już się podłączę do tej płytki drukowanej, a więc masa jest wspólna. Tutaj jest kolor czarny widoczny, a sygnał tutaj o, mam wyprowadzony ten drucik i równolegle do tych zacisków podłączę jeszcze multimetr uniwersalny, aby można było te wyniki wskazań prezentowanych woltomierzy kontrolować. Uruchamiam teraz zasilanie tych mierników i tutaj po lewej stronie są woltomierze, po prawej amperomierze. Zgaszę na chwilę światło na stanowisku, żeby można było ocenić, jak te mierniki świecą. Tutaj o zgrozo ten amperomierz ciągle wskazuje jakąś stałą wartość. Nie wiem dokładnie, od czego to zależy. Wymieniałem go na inny egzemplarz i w tym moim układzie, to jest wina mojego układu tego do prezentacji, bo mam inny amperomierz, inny egzemplarz, który dokładnie w tym samym miejscu wcześniej był zamontowany i po wyjęciu z tego mojego układu one poprawnie wskazują. Proszę zobaczyć, tutaj mam ten amperomierz i on jest wyzerowany. Coś jakiś ma, ma wpływ połączenie tych przewodów, kabelków, a więc to jest po prostu do pominięcia. Ponownie uruchamiam oświetlenie stanowiska i teraz Kładę ten multimetr. On ma tutaj ustawiony jest jako woltomierz i uruchamiam zasilacz laboratoryjny i rozpoczynamy pomiary od ustawienia sześć dziesiątych wolta, bo akurat taka jest minimalna wartość na tym moim zasilaczu, który mogę ustawić. I teraz ze skokiem jednej dziesiątej wolta będę zwiększał to napięcie. siedem dziesiątych, osiem dziesiątych, równo jeden wolt jest ustawiony i proszę zobaczyć, wykorzystując te panelowe woltomierze, mamy do dyspozycji taką samą dokładność jak w przypadku multimetra. I teraz już ze skokiem jednego wolta będę zwiększał wartość napięcia do tych trzydziestu trzech woltów. dwa wolty, trzy, cztery, pięć. Troszeczkę przyspieszymy i ustawiłem teraz dziesięć woltów. I jak widać, tutaj jest duża powtarzalność tych wskazań. Kolejne wartości napięć jedenaście, dwanaście, trzynaście i dojedźmy do tych trzydziestu woltów. Jest trzydzieści woltów, trzydzieści dwa i teraz może ze skokiem jednej dziesiątej idźmy w górę. trzydzieści dwa i pół jest ustawione na zasilaczu i za chwilę dojdziemy do tych krytycznych trzydziestu trzech woltów. O, i w tym momencie, jak już jest przekroczone to napięcie trzydziestu trzech woltów, to wskazania są zero, zero. Nie będę testował odporności tego woltomierza na y, przeciążenia. Trzeba mieć na uwadze, że maksymalnie mierzą one do trzydziestu trzech woltów. I jak widać, pomiary są zgodne. Mam zestawiony teraz drugi układ pomiarowy do oceny wskazań amperomierzy. I mam tutaj w szeregu wszystkie te trzy amperomierze podłączone i na zasilaczu jest ustawiony prąd stu miliamperów i uruchamiam go i widzimy, że są wskazania głupoty. A winny temu jest po prostu fakt, że wszystkie te trzy amperomierze są zasilane ze wspólnego źródła, dlatego dalszą część prezentacji przeprowadzę tylko na tym czerwonym amperomierzu środkowym, a od tych dwóch, górnego i dolnego, odłączę po prostu zasilanie. W tym celu zdemontuję te wtyczki zasilające tu i tu i podłączę się bezpośrednio tylko do tego środkowego amperomierza. Odłączyłem te dwa amperomierze i podpiąłem się bezpośrednio do tego czerwonego i proszę zobaczyć wskazania amperomierza. I teraz jeszcze raz rozpoczniemy te pomiary, ale zaczynając od minimalnej wartości. Tutaj na zasilaczu mam możliwość ustawienia jednej tysięcznej ampera, czyli jednego miliampera i lecimy teraz w górę z prądem ze skokiem jednego miliampera. Zwiększam teraz skok. Zmienię teraz podzakres w zasilaczu na ampery, bo nie chcę przepalić tego mojego bezpiecznika w mierniku. Są ampery i proszę zobaczyć, tutaj mam. Teraz jedziemy dalej. Jest trzysta miliamperów ustawione i teraz z mniejszym troszeczkę skokiem załączył się w tej chwili wentylator w zasilaczu.
Jak widać, trzy ampery mam ustawione i te wartości praktycznie rzecz biorąc się pokrywają. Wyłączę teraz, nie będę katował tego mojego yy, zasilacza prądem trzech amperów. Jak widzieliście Państwo, wskazania są bardzo zbliżone do siebie, a więc jeżeli ktoś potrzebuje dokładny woltomierz lub amperomierz, to zapraszam na stronie gotronik kropka p l. Dostępne są w sprzedaży prezentowane moduły. Dziękuję za uwagę i zapraszam na stronę gotronik kropka p l.